Witajcie drodzy widzowie na moim kanale, specjalista kasy z tej strony. W sumie, czy to specjalista? Tak, tak, specjalista. E, nie mówię, że ja, taką mam rangę. Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś powrót do S M S A. Ostatni odcinek był z Picobello, dziś Bella Ciao i niestety Picobello, Bella Ciao, A K już niestety we frakcji nie ma, ale coś podobnego, no to było już e, na Hola. To już był bodajże ranga starszy strażnik, teraz jest specjalista. Także tak to się w tamtym czasie zmieniło. Dziś będzie odcinek z lawety. Mamy tutaj oczywiście piękną lawetę, jest to model D F T trzydzieści. Został tutaj zrobiony właśnie na potrzeby właśnie tego serwera. I mianowicie, to nie jest taka, taka sama laweta co w G T A San Andreas, no wiadomo, przecież S M S A na przykład. No ale to mnie najbardziej bawi. To mnie najbardziej bawi, że coś takiego tutaj zostało. No okej. Pewnie nie tylko S M S A może z tego korzystać. No więc, no, jeszcze ktoś musiał się odezwać. A w sumie dziewiętnaście, to się nie dziwię. Dobrze, drodzy widzowie, mamy tutaj lawetę, która, która nie jest standardowym, holo, standardową lawetą z G T A San Andreas. Wiadomo, oczywiście tutaj S M S A, koguty na górze. Wyglądało to zupełnie inaczej. Mamy tutaj światełeczka, tutaj mamy oczywiście felgi off-road. Co ciekawe, ostatnio się dowiedziałem, że na przykład jeśli te koło przebijemy lub te, niezależnie które, to przebijają się w parze. Na przykład ten się przebije, to się przebije ten obok. Ale też może być odwrotnie, że jak się ten przebije, to ten też oczywiście. Tak to wygląda, drodzy widzowie. Dowiedziałem się ostatnio. Co by tutaj można byłoby powiedzieć? Lawetę już nieraz tutaj i nie dwa widziałem, nieraz miałem z nią styczność. Co by tutaj jeszcze powiedzieć? Jesteśmy oczywiście pod K G S M, czemu nie pokazać trochę tutaj wyjazd z tego K G S M. Tutaj właśnie w Los Santos. No i co? Możemy powoli wsiadać, czemu nie? Z lawetą mm, nie taką samą, ale podobno już miałem styczność na innym serwerze. Nieistniejącym już niestety, ale też w drugą stronę, jak był właśnie L S S R P, Los Santos Stories Roleplay, e, powstał w dwa tysiące dwunastym roku, to nie istniał wtedy Play Your Life, kiedy troszeczkę jeszcze L S S y, istniał wtedy, kiedy jeszcze Play Your Life już zaczęło tak już zaczynać. Widzieliście tutaj takie zielone pewnie światełka. Mam się może...
No nie świeci mi się teraz, no nieważne. E, już z lawetą miałem styczność wcześniej, więc e, tutaj zdaję sobie sprawę, że jakie są tutaj e, skłonności takiego pojazdu, jak jest D F T trzydzieści. Z D F T trzydzieści właśnie taką lawetą już nie tylko na Play Your Life, ale na L S S już miałem styczność. I dla mnie to, i dla mnie to było oczywiste, że będzie wykorzystywany właśnie do, do właśnie oczywiście holowania takich pojazdów, jakim jest na przykład motocykl. Kiedyś było coś takiego, e, takie powiedzenie, że to ja motocykl, tego nie odholujesz. I to jest prawda akurat, drodzy widzowie. Na razie tak widzę, pierwszy raz mamy styczność, dopiero co wsiadłem do tego, do tej lawety. Więc <laughs> tak na razie to wygląda. Jeśli chodzi o lawetę, no to na L S S-ie było coś takiego, troszeczkę wyglądało to podobnie, tylko że e, aspekt był troszeczkę inny. E, L S S R P by miał nacisk właśnie pod role play, bardzo mocny. Czy jak to przykład, wypadek, odgrywasz, e, obojętnie jaki wypadek. Pada deszcz, zmienia się pogoda, odgrywasz. Na przykład, że jak pada deszcz, to włączasz wycieraczki. Tak jest. Co tam jeszcze było? No oczywiście, jak pod, podpinasz jakiś e, pojazd, no to oczywiście odgrywasz. No trzeba było, trzeba było coś takiego znać i to nie był serwer dla każdego. Kto nie umiał, kto się na tym nie zna, no to musiał albo się z tym zapoznać, albo kończyć z grą. No ja się postarałem jakoś nauczyć i się jakoś udało. I cóż, jeśli chodzi o, cóż, o lawetę. Było coś takiego, w odróżnieniu od tego pojazdu, że D F T trzydzieści miał, miał taki właśnie taką małą rampę, gdzie można było po prostu wepchać te pojazdy. E, różnica jeszcze była jedna taka, zaraz o niej powiem. I można było, no, wrzucić kilka pojazdów, nie tutaj jak chyba widzę jeden. Na razie zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. O, już mamy pierwszy pojazd. No tutaj widzę, o! Oni tutaj parkują. No dobra. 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 Więc tak, na razie nie orientuję się jeszcze przy tym, muszę się dowiedzieć. O, przypomnienie o strategii. No świetnie. Dobra. Ja chcę coś przeczytać, niestety nie mogę wam powiedzieć co konkretnie. Dobra, widzę, wciągnij pojazd. No to wciągamy ten pojazd. Tak, no tak, jeszcze o jednym zapomniałem. Już wszystko jasne. Pierwszy raz mam styczność z tym, z tą lawetą, nie, jeszcze się nie orientuję. Dobra, to więc tak, mam wciągnąć pojazd. No i jest pojazd wciągnięty. No i tutaj już widzę, jaka jest różnica. E, mianowicie, na L S S E, było D F T, które było jeszcze zadaszone. Zada-, e, z-, przyblokowane po bokach i zadaszone. Troszeczkę inaczej wyglądał. E, nie był taki niebieski ani ten, po prostu paka była szara zazwyczaj. No i oczywiście taką miał rampę, że trzeba można było wepchać pojazdy, nawet kilka. Ja ostatnio na, na P R L-u, Polish Real Life, ja tam tylko jestem ze względu na to, że właśnie ma ten game mode oparty właśnie na L S S-ie, czyli X Z R P. Przypominam, X Z R P, tak samo X Z R P jest na Play Your Life, tylko że bardziej jest właśnie pod R P G. No i oczywiście są te główne szk-, główny szkielet. Główny szkielet, jeśli chodzi o komendy, bla bla bla. Różne tutaj panele właśnie są X Z R P. To są ci sami, to są ci sami właśnie autorzy to, więc X Z R P akurat został udostępniony na GitHubie i no, ci, którzy skorzystali z licencji, to nie mieli żadnego problemu, żeby ten serwer na tym game modzie działał. Dobrze, jesteśmy już z pojazdem. I ostatnio na P R L-u zrobiłem coś takiego, że zapakowałem tam, e, do lawety, mm, sobie wyliczę, e, dwa pojazdy. Dwa pojazdy. No ja już to miałem obrane z L S S akurat, więc, e, wiedziałem, wiedziałem jak to, jak to można zrobić i tak dalej. Zapakowałem dwa pojazdy, Oceanika i jak dobrze pamiętam Prewiona. I było pięć motorów jeszcze chyba, czy sześć motorów do odholowania. To ja tam wszystkie wpakowałem. I pamiętam, że nawet tutaj, tutaj ktoś mi zrobił niestety figla i odblokował mi to ko-, koła i musiałem piętnaście minut wszystko to pakować. Ale zabawa była przednia, bo jeśli na przykład jest coś fajnego do odholowania w jednym miejscu, to naprawdę D F T trzydzieści jako laweta. Na właśnie takich serwerach na X Z R P, jeśli dalej jest oparty na tym, e, s-, na tym, e, jak było w oryginale na L S S, to mówię, laweta to jest po prostu mistrzostwo <laughs> świata. I było właśnie nacisk na R P, klikasz tab, masz inwertarz, yy, czyli wszystkie rzeczy, jakie posiadasz właśnie, właśnie do tego mm, przedmioty, no właśnie, twój plecak, twój plecak czy w kieszeni co masz. I przez tab klikałeś i blokada, blokada kół, musisz tylko wejść na lawetę, blokujesz koła i jedziesz. I tyle. I tutaj ja tutaj widzę, że jeden pojazd, no jeszcze to zrobiłem głupio, bo e, zamiast wjechać normalnie, to zrobiłem tak, no świetnie. Dobra, nieważne, no ale już tak się stało. No dobra, to jak jest, było już doki, no to podjedźmy. Jeszcze raz, dobra. Podjedźmy jeszcze raz. Chyba zapomniałem <laughs> włączyć świateł. No genialny jestem. Zobaczę sobie może koguty.
Dobra. A, wyciszyłem. A, wyciszyłem. Dobra, żeby nie było, bo... Okay. Dobra. Dobra. Żeby nie było, bo czasami to niestety muszę wyciszać dla was, ale no dobra, już zostawię to włączone. No i jedziemy znowu na doki. Ja zrobię cięcie. Nie będziemy przedłużać. Teraz mamy dwa pojazdy do odholowania. Znowu niewyznaczone tutaj, no... Nigdzie nie widzę tutaj pasów. Chodzi mi o oczywiście linie parkingowe. Więc holuję. Dobra, zaznaczyłem dwa pojazdy. Teraz dowiemy się, czy możemy, możemy te dwa pojazdy odholować jednocześnie. E, patrząc na gabaryty tego D F T K, wydaje mi się, że nie. No ale można byłoby sprawdzić. Za paką jest zbyt dużo pojazdów. Dobra. Pakowałem. Blisto kompakt. Dobra. Teraz zobaczmy sobie. Nie, wygląda na to, że jednak nie można. A, bo jest ciągle wyładuj pojazd, no to nie będziemy tego sprawdzać. Z jednej strony słabo, jeśli chodzi o ładowanie tylko jednego pojazdu. Bo już nawet to na L S S-ie czasy albo na późniejszych, na aktualnych serwerach, na tym samym game modzie, co było oparte L S S R P, to właśnie można było pakować, pakować nawet dwa pojazdy i czasem motor, jeśli by się chciało. A na upartego, jak już mówiłem wcześniej, no to e, dwa pojazdy i z sześć motorów dałoby radę, no to drodzy widzowie, więc to jest różnica. No ale nie, nie dziwię się z tym, że właśnie na Play Your Life czegoś takiego nie ma, no. Pierwsza sprawa, nie jest to e, nacisk na R P, to jest R P G e, serwer, więc e, tutaj jest bardziej oparty na skrypcie, a nie oparty na, na też troszeczkę na, oczywiście na R P, pamiętajmy. E, tak samo jak na L S S-ie, no ale pakujesz, wyładuj, na shifcie ładujesz, wyładujesz pojazd. A na tym, no na L S S-ie, no wiadomo, no pchało się, to jest różni, to jest e, zabawa inna, ponieważ na L S S-ie, jak był pojazd porzucony, czy pojazd nieprawidłowo zaparkowany, to na L S S-ie nie oznaczało się pojazdu, tylko miałeś, na, miałeś w służbach miejskich tę możliwość spuszczania ręcznego. Tak, można było spuścić ręczny. E, po prostu używasz, używasz inwertarzu, e, klikasz na dany pojazd, taki właśnie chciałbyś spuścić e, ręczny. Oczywiście e, za pomoc, oczywiście musisz to odgrywać. E, no i co? Zdjęty ręczny i możesz pchać. Pchasz ten pojazd, pchasz.
Na przykład do lawety. Musiałem na chwilę przerwać. Wracając do sytuacji. Na, właśnie na L S S-ie spuszczałeś ręczny. Było tak, na przykład używałeś holownika i nie mogłeś pojazdu odholować za żadne skarby, dopóki nie spuścisz ręcznego w danym pojeździe, jaki chcesz odholować. Puścisz ręczny, holujesz, nie ma żadnego problemu. A tutaj, cóż, widzicie, widzicie sami, co ja robię. Wychodzę, oznaczam i mogę brać. Tyle. I to jest właśnie taka spora różnica między czynnościami, jeśli chodzi o holowanie pojazdu. Na L S S-ie mogłeś spuścić ręczny i czy brałeś do lawety, na lawet, lawet, do lawety pchałeś zazwyczaj, pchałeś, no chyba że miałeś drugą, drugą osobę do tego, żeby ci pomogła na przykład popchać, a ty jechałeś do tyłu. Tak to działało. I na lawecie to mogłeś naprawdę pobawić się w niezłą kreatywność. No tutaj wiadomo, oznaczanie holujesz, oznaczanie holujesz. Oczywiście tu nie ma nacisku na R P G, nacisku na R P, przepraszam. Ale wiadomo, we frakcjach zdarza się. Ja pokazuję to wam w celach prezentacyjnych. Wiadomo, bardziej tak pod gaming, nie wiecie, że tutaj pokażę wam, jak, do czego służy ta laweta i tak dalej. To nie są, to nie jest pojazd dla wszystkich graczy, tylko dla danych frakcji. Na przykład S M S A. Dobra, mamy jeszcze ten pojazd, mamy. Dobra, cofamy. Co do tego. E, właśnie D F T przyjmuje też właśnie bolączki, jakie były na L S S-ie. Jakie miałem na L S S-ie, czy na przykład e, na P R L-u, jak teraz tam też z lawety mam okazję korzystać. Hamulce. Hamulce to jest pato... Nie pato. Może nie pato, to jest kompletna katastrofa. Nie wiem, o właśnie. Jak dobrze skorzystam tutaj. Skorzystam tutaj, pojadę gdzie indziej. Dobra, niech będzie tyle. No, troszeczkę lepiej, powiem wam, drodzy widzowie. A nie tak jak w, na L S S-ie, jak korzystałem z D F T K. To tam to było chłopanie. To jest paranoja. No ale dobra, drodzy widzowie. Tutaj mogę odróżnić i tak dalej. Ale właśnie najbardziej właśnie jestem uparty. Jeśli dołączałem do S M S A, najwięcej wiedzy na temat właśnie Straży Miejskiej, no to właśnie odnośnie holowania i tak dalej, właśnie opierałem na tym, jak byłem w służbach miejskich w Los Santos Stories Roleplay. Serwer już nie istnieje, należał do tych samych, praktycznie do tej samej ekipy, do jednego tego samego, praktycznie do tego samego też jednego z autorów właśnie C Z R P i ten, i jeden z autorów jest właśnie też Arkonem na Play Your Life. Tak to wyszło. Dobra. Więc czemu nie skorzystać? <laughs> Też fajna sprawa, bo gdyby nie L S S, to naj-, bardzo prawdopodobne, że na Play Your Life bym nie był. Też właśnie najbardziej, najbardziej właśnie wspominam, no bo o L S S-ie, no ale kto grał, niech napisze w komentarzu, ja tylko mówię, że no cóż, najwięcej po prostu wiedzy miałem właśnie z tamtego serwera. R P tam jeszcze tam do, doszlifować, najlepiej, bo wiadomo, inaczej, inaczej się odgrywa na tym, a inaczej na innym serwerze. Także tak to wygląda. No po prostu mi się to spodobało, drodzy widzowie. Podoba, spodobało mi się to, drodzy widzowie, i dla mnie to była, jakbym, jak miałem okazję, to postanowiłem, piszę. Piszę do S M S a, jak jest okazja. I pisałem dwa razy, za drugim razem mi się udało, no i jestem do dziś. Jestem do dziś, od czerwca poprzedniego, no ubiegłego roku. Bez przerwy, także już takim, no, już e, powoli dochodzę do starszego gracza, znaczy nie, może nie starszego gracza, tylko który już, no, staż na, we frakcji ma nawet dosyć duży, no ale są też osoby, które mają ten i pomimo tego, że powin-, pomimo tego powinienem, bo są nawet osoby z młodszych, e, z mniejszym stażem, bo dołączyły do frakcji później, są na wyższej randze ode mnie. Jednakże tutaj nie mam nic do powiedzenia ze względu na to i nie mam co do tego żadnego problemu, z tego powodu, że no cóż, oni się bar-, oni bardziej zasłużyli, bardziej zasłużyli niż ja i tutaj nie mam, e, co tutaj nic do gadania. Ale się cieszę z tego, co, e, co osiągnąłem w S M S A. Mogłem więcej, mogłem więcej, mogłem lepiej. Ja po prostu staram się jak być jak, e, najlepszy. No i ja po prostu nie robić, e, problemów. No, z-, cza-, cza-, czasami dziwnie, czasami tak się zdarza, że no niestety, e, problemy i tak przyjdą. No ale Fajnie mieć, jak będzie, jak będzie taki czas, że S M S, dla mnie z S M S a to koniec, no to żebym, żeby z tamtych czasów zostały tylko jak najlepsze wspomnienia. Dobrze, wysiadam z tego pojazdu. Zapomniałem o jednej rzeczy. Tutaj zaparkuję pojazd. Wydaje mi się, że więcej tutaj wypowiedzieć e, nie trzeba. Ewentualnie piszcie w komentarzach, no jak będę chciał, to e, tutaj napiszę. Dobra, napisałem, więc tak. Drodzy widzowie, nie wiem, co tutaj jeszcze tutaj mógłbym wypowiedzieć. Postarałem się jak tutaj jak najlepiej tutaj ukazać e, lawetę. Powiedziałem tak bardziej e, z tego, co już miałem zebrane wiedzę wcześniej. Nie z tego, co teraz, bo oczywiście pierwszy raz mam styczność właśnie z tym pojazdem, właśnie przy tym odcinku. I cóż, pojazd już wcześniej znałem, pojazd już wcześniej znałem. E, tutaj już korzystałem już, no właśnie, no mówię jeszcze raz, na innym se-, na innych serwerach, ale cóż, podobny game mode to to wiadomo, jak to działa. Co tutaj mogę powiedzieć o lawecie? No, słuchajcie, ja ogólnie, jeśli chodzi o frakcję, ja wolę, ja wolę jeździć holownikiem, bo, znaczy wcześniej, wcześniej wolałem jeździć holownikiem ze względu na to, że po prostu miał, po prostu jest wielofunkcyjny. Holujesz, holujesz i no głównie opierało się, opierasz na holowaniu. No ale też się zdarzają sytuacje, kiedy trzeba coś innego, inne, inny pojazd, e, wykorzystać. Ale laweta też jest fajna sprawa, bo no cóż, nie wykorzystaliśmy w tym odcinku niestety jakiegoś motocyklu, ale zapewniam, że, z moto-, że motocykl, skuter czy różne tam, e, pojazdy można na tym lawecie odholować. Tego nie ma żadnego problemu. Jeśli, jeśli chcecie, żebym na przykład zrobił jeszcze raz odcinek z lawety, ale tym razem, żebym znalazł jakieś, e, pojazdy jednośladowe do odholowania, śmiało piszcie w komentarzach. No i cóż, dla mnie to koniec odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, także zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. Jak już zasubskrybowałeś, się zapomnij o dzwoneczku z góry oczywiście. Dziękuję. I jeszcze tutaj pozdrawiam princeskę na końcu. Też napiszę oczywiście na początku, bo zapomniałem powiedzieć tego. No cóż, drodzy widzowie, trzymajcie się. Do usłyszenia następnego odcinka. Cześć! Na lawetę albo na hola.